Maluchy jak się rano obudziły, to zaraz poleciały tam do prezentów, do tych wszystkich swoich zabaweczek. Także miałam naprawdę spokój, mogłam zrobić śniadanko. Zażyczyły sobie jajecznicę z parówką. O, książę tutaj na ręce, na ręce mi kazał, żeby zobaczyć, co tam babcia robi. Pojadły, dostały później w nagrodę jeszcze serek danio za to, że ładnie zjadły śniadanko. Były bardzo grzeczne u babci. No i powiem więcej, nie nagrałam, bo miałam zmianę telefonu. Tu już jest nagranie z nowego telefonu. Przyszliśmy z restauracji, bo nie było dzisiaj obiadu w domu i jedliśmy ciasto z pudełka. Nie chciało mi się wykładać na żadne talerze. No i ogólnie pokazuję Wam tutaj bałagan, bo nie miałam za bardzo co nagrywać. A największym priorytetem akurat był bałagan w naszym domu i wariatka jedna, Fruziunia, wariatka druga, chmureczka. No i później zaraz chyba zobaczycie Bobiczka. Proszę, Bobik przy stole, na kawie z nami i na ciastku. Myślał, że coś dostanie, ale nie, ciasteczek nie dajemy. Dzieci tu już poszykowane mają prezenty, żeby już do domu zabrać. Poszli. No i teraz Wam pokazuję, jaki jest porządek. Jak wyszli, to babcia sobie ogarnęła i od razu poczułam spokój. No i tutaj są dla starszego syna, bo niestety był w pracy. Przywieźliśmy z restauracji jedzonko. Także był fajny, miły dzień. O, wnukowi się podobał ten wieniec. No i te zabawki się im podobały, bo mogły je dotykać.